Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Słuchajcie, e, ja nagrałam chyba już dwa lub trzy dni vloga, <laughs> nie? I dopiero zorientowałam się, że ja nie nagrałam początku i mówię, dobra, nagram teraz, żeby nie zapomnieć, bo lepiej późno niż wcale. Także witam Was i zapraszam do oglądania. Kochani, a tutaj taki mini haul, pokażę Wam, co nabyłam w Pepco. Tu jest taka za dwadzieścia złotych piękna fioletowa piżamka dla Lili z Polaru, ale takiego cieńszego. Tutaj do tego są takie spodnie ze ściągaczami. E, tutaj takie super e, sztruksowe spodenki, one też były po dwadzieścia złotych i tutaj mają taką cute kokardeczkę. Um, tutaj znajduje się taki biustonosz, który ja kupiłam za dwadzieścia złotych, taki cielisty. Tutaj kupiłam sobie top do ćwiczeń um, za też dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że będzie ok i że nie będzie za luźny. I tutaj dwupak e, majteczek za dziesięć złotych. E, zeszłam też do lumpa i kupiłam sobie taką piękną e, hiszpankę z New Looka. Ona jest tutaj wiązana i ma też wiązane rękawki. E, I tu <laughs> taką koszulę nocną z Rickiem i Mortym. I słuchajcie, dla Lili dorwałam taką śliczną bluzę z Hello Kitty. Tutaj jest taka normalna różowa, a z tyłu, uwaga, uwaga, tadam! Jezu, jaka piękna, no zobaczcie. Podoba ci się?
Nie.
Ale kłamiesz. Co to, kotek?
Tak.
No, także jestem mega zadowolona. Słuchajcie, byłam ciekawa, jak ten top z Pepco będzie leżeć i powiem wam, że jest sztosik, jest mega wygodny i w ogóle no taki spoko, podtrzymuje ta guma tutaj, widzicie? Jest dosyć taka szeroka. Kochani, słuchajcie, witam was w trochę takiej brzydkiej odsłonie, bo mam już takie tłuste włosy, e, ale z czym do was przychodzę? Mówiłam wam ostatnio o olejowaniu e, i dzisiaj pokażę wam, jak będę olejować włosy i pokażę wam jutrzejszy efekt tego. Więc ja doprowadziłam moje włosy do takich, e, do takiego stanu, no powiedzmy brudnego, ale co robię? Biorę szczotkę i zmoczę ją i będę sobie troszkę nawilżać moje włosy, żeby one były lekko wilgotne, ale też nie całe mokre. Ok, żeby nie przesadzić, wzięłam sobie, tutaj przyniosłam miseczkę z łyżeczką i tutaj mam akurat już resztówkę oleju kokosowego, więc wezmę go. Trzy łyżeczki jakoś wezmę. Ja mam dosyć długie włosy, ale jakoś damy radę. Wezmę jedną łyżeczkę, żeby też e, po prostu nie przedobrzyć, bo po co? Druga i trzecia. Powiedzmy, że wszystko już wykończyłam. E, I zacznę palcami po prostu e, wcierać ten olej. Nie wiem nawet, jak się za to zabrać, bo jeszcze tego nigdy nie robiłam, więc e, może po prostu wezmę, o, mam tutaj ten olej i zacznę sobie wcierać.
Sorry w ogóle, że jestem w piżamie, ale <laughs> tak wyszło. Jestem już po kąpieli. Zacznę od góry, ale od razu mówię, że nie wcieram w głowę, więc dobra, muszę jednak zdjąć ten mój ręcznik, bo ograniczał mnie ruchowo. Wezmę sobie po prostu, rozdzielę i tutaj zacznę nakładać.
Kopę. Zoba.
No kapie troszkę, ale trudno.
Klapę. Kapę. Klapie. Kapie.
Najbardziej chodzi o to, żeby naolejować ten włos, który najbardziej jest podatny po prostu na niszczenie i żeby on się zregenerował. Więc zrobię tutaj wpierw jedną tą stronę.
Kapie.
No kapie.
Zoba noga.
No. Słuchajcie, musiałam iść do lustra, żeby się widzieć i włosy mniej więcej. E, I teraz tutaj mam folię, którą owinę sobie włosy, żeby po prostu e, ręcznik ich nie wchłaniał. Może to trochę śmiesznie wyglądać.
Włosy.
<laughs> Moje dziecko pewnie będzie się mnie bać.
Włosy.
No.
Włosy.
No. Ups, zaplątałam się. O.
Mama.
No czekaj.
Mama.
Co?
Co masz włosy?
No.
Włosy masz. Włosy ma naszego. Nie wiem. W sumie.
Dobra, kochani, wiem, że to może durnie wygląda, ale po prostu jak założę na to ręcznik, to to się wygrzeje, a w ręcznik by się mogła wchłonąć. Jak widzieliście, nie dałam tego y, dużo oleju, bo go już prawie nie miałam, ale myślę, że i tak będzie efekt. Muszę tu jeszcze schować włosy, bo mi powychodziły. I po prostu, no, yy, tak to wygląda.
Mama.
Jutro Wam to zmyję i powiem, jak to, yy, jaki to miało wpływ na moje włosy. Także czekamy. Kochani, więc przychodzę już y, o poranku do Was, idę właśnie zmyć włosy. Y, co użyję? Ogólnie najpierw zmoczę to wszystko wodą, użyję szamponu Szaumy. Y, najlepiej on taki ma dosyć naturalny skład. Y, I tutaj później użyję odżywki, która ma pomóc, y, Lili się dobija do drzwi, który ma pomóc y, właśnie ten tłuszcz <laughs> z oleju zmazać. Mam nadzieję, że te włosy będą fajne, zobaczymy, zobaczymy. No idę się brać do płukania i na koniec zobaczycie efekt. Słuchajcie, jeżeli chodzi o olejowanie włosów, to moje włosy prezentują się tak, także nie są one tłuste, co dużo osób myśli, że się stanie z włosami, jeżeli takie coś zrobią. To jest totalny mit. Włosy pierwszy raz w życiu mi się lekko napuszyły, co można zauważyć. Jeżeli chodzi o dotyk, one nie są już mega suche. Słuchajcie, dotykam tutaj włosy i one są puszyste, one mięciutkie są. Wbrew pozorom, jak zdjęłam e, sobie tą folię, i oczywiście tu powiem, ja ją tak zawinęłam, że u góry miałam otwór, żeby dochodziło też powietrze, bo nie wiem, co by się działo, gdybyśmy totalnie zawinęli sobie tą głowę. E, ale e, u góry miałam lekki otwór, tak jakby. I tutaj też miałam luz, więc ja się nie obwinęłam na maksa tak ciasno, więc pamiętajcie o tym. Co bym chciała powiedzieć? Włosy są naprawdę fajne. Pierwszy raz jak nawet suszyłam i rozczesywałam je, to one się nie kołtuniły tak maksymalnie jak zawsze. Teraz o połowę, nawet nie wiem, trzy czwarte mniej się kołtuniły. Nie wiem, czy to jest sprawa tego, bo szampon i odżywkę y, używam ciągle tą samą. Sami widzieliście, że szampon był już na wykończeniu, odżywka w sumie tak samo. E, tak, to znaczy maska. E, I trzeba bardzo dobrze spłukać, trzeba parę razy płukać wodą, potem szamponem, potem wodą, potem maskę podtrzymać, potem jeszcze bardzo dobrze spłukać, żeby nigdzie nie pojawiło się tak, że będzie tłusty placek, bo wtedy to jest taki odrzucający efekt, więc trzeba bardzo dobrze to spłukać. No i powiem Wam, że ja jestem zadowolona. Oczywiście te olejowanie będę stosować, ale też nieco róż, dlatego że wtedy efekt będzie słabszy, bo włosy będą się uodparniać. Jeżeli byście chcieli taki jakiś bardziej szczegółowy filmik dotyczący tego olejowania, bo też można robić olejowanie na sucho, na totalnie mokre włosy, na takie średnie jak ja robiłam. Także jeżeli Was tematyka interesuje, to dajcie znać. No powiem Wam, że jestem zaskoczona mile, że mi się tak z włosy spuszyły. Może to nie jest fajny efekt ogólnie, bo nie lubię, jak się puszą włosy, ale też nie lubię, jak są mega ulizane. E, a więc e, pewnie za jakiś czas one mi już troszkę opadną i będą w takim fajnym stanie jak od wyjścia z fryzjera. E, no jestem naprawdę zadowolona, także e, poczytajcie sobie o tym najlepiej, bo nie każdy włos się też na to nadaje. Niektóre włosy wymagają olejowania, nie wiem, przez godzinę, a niektóre przez całą noc. Ja od razu rzuciłam się na głęboką wodę, robiłam to pierwszy raz i wzięłam przez całą noc i e, naprawdę powiem Wam, że czuję różnicę we włosie.
Włosie? Tak, we włosach ogólnie. No i serdecznie Wam to polecam. Naprawdę jestem zdziwiona, że takie naturalne rzeczy mogą działać cuda. No, więc to tyle tak ode mnie na razie. Słuchajcie, kochani, mam dla Was taką ciekawostkę. Mam na sobie golf, który zamówiłam już jakiś czas temu. Jak widzicie, jest on taki normalny, dosyć luźny i w rękawach, i tutaj. Co najlepsze, jak go zamówiłam i go ubrałam, on był na mnie mega obcisły, wyglądałam w nim tragicznie. Chociaż teraz, jak na przykład tutaj mi golf szyję skraca, to mam bardziej pulchną buźkę, ale to mniejsza o to, ubrałam po prostu, bo tak z ciekawości. I jestem w szoku, że on jest luźny, bo słuchajcie, jak ja go ubrałam ostatnio, to był tak opięty, że no wyglądało to naprawdę tragicznie, więc jestem mega zdziwiona, że y, tak mi się ciało poprawiło. Może nie wyglądam jakoś, wiecie, super y, jak modelka i tak dalej, ale naprawdę y, ćwiczenia widać, że dają rezultaty, także jestem mega, mega szczęśliwa.
Zobacz.
Kochani, zobaczcie, jak śnieg napadał, jak ślicznie.
Mama.
Słuchajcie, ja to jakiś koczkodan dzisiaj jestem. Mówię, dobra, wstawię sobie tutaj na zupkę i tak dalej, posolę wodę. I wiecie, wzięłam sól z szafki, solę, solę i chciałam włożyć do szafki i zahaczyłam o okap solą i sól się wysypała na mnie, wszystko mi do oczu wpadło na szafkę i Jezu, myślałam, że mi oczy <laughs> wypali. My właśnie z Lili idziemy do Biedronki na zakupy i tak to wygląda moja siatka, która dodaje mi brzucha. <laughs> Idziemy, Laluś?
Tak.
Dobra, to lecim. Liluś, gdzie ty idziesz? Do sklepu. A co będziesz kupować? Zakupy? Dobra.
Jechała.
<laughs> Szybki haul, co kupiłam w Biedronce, w sumie niedużo, ale pokażę wam. Żelki, dwa, dwie główki czosnku, dwie bułki, trzy pomidorki, um, ogórek, jogurt, tą wodę. Jezu, ja ją uwielbiam. Jak jest schłodzona, to już w ogóle sztos, jeżeli nie piliście, to ona jest tylko w Biedronce i jest przepyszna. Yy, pierś, bo jutro robię coś fajnego i jutro zobaczycie co. To znaczy zobaczycie w tym vlogu jeszcze, ale wiecie. Prażynki z Reksiem, które już mi się teraz będą kojarzyć z Glam Paulą, bo mówiła też o tym, że narobiłam jej kiedyś ochoty i <laughs> I też musiała kupić, także pozdrawiam Paulę. I tutaj kupiłam do picia masełko i serki zakopiańskie. No i przyszła pora u mnie na kolacyjkę, kanapeczki z tą wodą, którą kupiłam. Dobra, ja tu troszkę ogarnęłam w domku i już jest wieczorek, także ja zaraz idę się tutaj y, twarzowo zmyć i się wykąpać. E, jutro co prawda jest niedziela, a w sobotę zrobiłam sobie wolne od treningu, czyli dzisiaj, i jutro muszę zrobić trening, także to mnie czeka. Jutro niby się nie powinno sprzątać, ale chyba w niedzielę mnie takie porządki tutaj lekkie będą czekać, bo po prostu zrobię to, żeby mieć z głowy. W poniedziałek czeka mnie coś fajnego, więc, więc wyczekujcie. A jutro zrobię ciekawy obiad i prawdopodobnie jutro już zakończę vloga. Um, także no. Dzień dobry, dzisiaj się witam już po treningu, co widać, bo mam poliki czerwone jak nie wiem co, bo dzisiaj była tabatka razy pięć. Ci co trenują, to wiedzą, o co chodzi, a ci co nie, to <laughs> nie, żał- nie macie co żałować. Nie no, ogólnie ja e, w miarę lubię te tabaty, bo się ćwiczy na maksa dwadzieścia sekund i potem przerwa dziesięć, czy coś takiego. I tak to wygląda. O, a ja tutaj dzisiaj z moim szczurusem. Hmm. Stewarcik. <laughs> Eee, I odpoczywam sobie, a niedługo zrobię obiad i będę nagrywać, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ok guys, ja już jestem gotowa i biorę piersi i zaczynamy robić obiad. Dzisiaj będzie pierś z masełkiem czosnkowym i z pieczarkami. Ja ogólnie miałam robić samym masełkiem czosnkowym, ale stwierdziłam, że dodam od siebie pieczarki, może coś jeszcze i zobaczymy. Ja nie wiem, czy taki przepis w ogóle jest y, gdzieś na internecie, może jest, może nie. Jak coś, to może coś zapoczątkuję dobrego e, sama. <laughs> Także jak będzie dobre, to Wam dam znać, pokażę Wam, jak to się robi e, i sami uznacie, czy będziecie mieli ochotę też zrobić, ale chcieliście więcej gotowania, więc ja się biorę do roboty. Dobra, więc tutaj jest masełko, które już się pomału roztapia. E, ja oczywiście tutaj zaawansowane roztapianie na kaloryferze było, bo zapomniałam wyciągnąć z rana, no ale dobra, jako, jakoś tam się zrobiło. Muszę tutaj troszkę ym, je rozciapkać. I słuchajcie, dodałam pół masła. Nie wiem, ile masło ma gram, chyba z czterysta to dałam z dwieście, a jak dwieście to dałam sto, czyli dałam połówkę takiego zwykłego, zwyczajnego masełka. Dobra, jako tako tam już to zrobiłam. I słuchajcie, tutaj biorę dwa ząbki czosnku i przez praskę, tak to się nazywa chyba, zgniotę. I słuchajcie, ja nigdy tego nie robiłam, więc się nie śmiejcie. Może to dziwne, może nie. O kurde, ile tu trzeba mieć siły. Okej.
<laughs> I to tak ma być? Ja nie wiem, masakra. Jestem jakaś głupia chyba. Dobra, słuchajcie. Dobra, robi się. Muszę to bardziej docisnąć. Także bierzemy, ale wali czosnkiem. Także bierzemy dwa czosnki. Czekajcie, muszę to ogarnąć, bo ja tu jestem taka głupia, czy co? Okej, już dodałam te ząbki czosnku. Musiałam się trochę nasiłować. Dodajemy trochę soli. I nie mam świeżej pietruszki, ale mam suszoną, więc dodam. Trzeba ją posiekać i właśnie tutaj dodać. Na razie będę mieszać, żeby zobaczyć, jak to tam się prezentuje, czy trzeba będzie jeszcze czegoś ewentualnie dodać. Ja wszystko robię na oko, nie mam tu jakiejś, wiecie, przepisu takiego, który stosuję, tylko po prostu tak robię, tak jak mi się wydaje, że powinno być. I słuchajcie, tutaj kupiłam pieczarki, takie już pokrojone, ja jeszcze pokroję tutaj na ten i później je umyję. I nie wezmę ich dużo aż tak, ale tak, żeby dodały troszkę smaku. Więc myślę, że o, gdzieś tyle to już starczy. Na patelnię wlewam oliwę z oliwek, dodaję pieczarki. O. Ok, pieczarki się robią i mam przygotowaną tutaj pierś, tylko muszę znaleźć większy nóż. O, już mam. I, i słuchajcie, przekrajamy piersi na takie kotlety jakby. Ja zacznę po prostu tutaj od przełowienia. Przełowienia? Boże, co ja gadam? Przepołowienia. I tutaj zrobiło się w ten sposób, no trudno. To tutaj obetniemy. Tutaj też. Jakoś to zawiniemy. Ups. Dobra. Jeden. Hmm, chyba weźmiemy. Tak przepołowimy. Ostłuc po prostu tak jak kotlety.
Przy rozgniataniu piersi zwróćcie uwagę, że pierś jest bardziej delikatna niż schabowy, dlatego trzeba po prostu robić to delikatnie. Teraz użyję soli, pieprzu i przyprawy z kamisa do kurczaka, żeby obsypać z dwóch stron. Ja z jednej strony tylko solę, a z drugiej tylko popieprzę, a z dwóch dodam przyprawę. Tutaj możemy sobie rozetrzeć tą przyprawę, żeby też nie przesadzić. Kurde, sypię i dosypać nie mogę. Okej. Jak widzicie, mi się pierś dosyć bardzo popsuła, więc tutaj takie ostrzeżenie, ale musiałam to szybko robić, póki Lili śpi. Ło, ale posypałam. Dobra. Tutaj troszkę. Ok, idę umyć rączki. I ja tutaj mam pieczarki i te masełko i dodam pieczarki po prostu do środka, zmieszam, żeby było lepiej. I pomału nakładamy. Robimy taki paseczek jakby. To jak widzicie, ta pierś jest malutka, ale damy radę. Ups. To jest taka większa, więc jakoś to zawiniemy. Dobra. I bierzemy, zawijamy. Może nam tam troszkę pouciekać. Ja biorę wykałaczka, żeby po prostu mi się tak aż mocno nie popsuło.
I też dla takiego bezpieczeństwa. O. Hej, więc wkładam to do naczynia żaroodpornego, które jest na dole troszkę wylane oliwą i teraz jak już ułożyłam te piersi, widzicie, one w różnych tych się pocięły kawałkach, to również troszkę biorę, poleję to oliwą, aby po prostu się nie spiekło. So, e, włożyłam wszystko do piekarnika, wstawiłam na sto osiemdziesiąt stopni. Poczekam, aż będzie się robić jakoś czterdzieści minut i do tego wstawię chyba frytki do piekarnika. E, I potem wszystko razem wyjmę tak po około godzinie ponad. Zobaczymy, jak się te piersi będą robić. Starałam się na dosyć cienkie kawałki pociąć, żeby to po prostu nie było za grube, żeby w środku nie było surowe, także mam nadzieję, że wyjdzie pyszne. I właśnie chciałam ziemniaczki ugotować do tego, ale stwierdziłam, że zrobię frytki, bo już mi się nie chce. Pierś właśnie wyjęłam z piekarnika, wygląda dosyć soczyście, nawet nie wygląda na taką suchą, więc jestem ciekawa, jak to będzie smakować. No i nasz obiadzik prezentuje się tak, także mam nadzieję, że będzie Lili smakować. Zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o danie, to wyszło naprawdę dobre. E, to znaczy w sumie głównie o piersi, bo frytki to trudno, żeby były niedobre, chyba że się spali. E, jeżeli chodzi o nią, to z wierzchu jest troszkę sucha, w środku bardziej nawilżona, bo wiadomo, że y, te czosnkowe masełko trochę mi się wydaje, że pomogło w tym, żeby właśnie nie było suche. Nie było tego czosnku mocno czuć, więc spoko, chociaż wierzcie mi, w całym domu wali tak czosnkiem, że aż odechciało mi się tego obiadu, ale w smaku naprawdę fajnie i te pieczarki mega pasują, naprawdę fajnie to wyszło. No i mogę Wam polecić to naprawdę. Oczywiście możecie proporcje różne robić, możecie w innych przyprawach, to nie musicie robić tego tak samo, bo zawsze nawet jak zrobicie tak samo jak ktoś, to nigdy nie wyjdzie tak samo smakowo, chyba że nie mieliście porównania, ale zawsze tak jest, no powiedzcie, że nie. I ja przyszłam już się pożegnać, bo idę tego vloga montować, jutro mnie czeka dosyć fajny dzień, także pewnie zobaczycie to w kolejnym vlogu, więc ja się już z Wami żegnam, łapka w górę i widzimy się w kolejnych filmach, pa pa!